Deweloperska T V. Nie kupuj mieszkania bez oglądania.
Jak Pani ocenia aktualnie panującą sytuację na rynku nieruchomości mieszkaniowych? Jak te nieruchomości się sprzedają?
W sytuacji obecnej nie jest aż tak źle, jakby się mogło wydawać. Generalnie oczywiście klienci szukają mieszkań mniejszych, dwupokojowe, czterdzieści, nawet do czterdziestu metrów. Natomiast na rynku aż tak dużo mieszkań małych nie ma. My jako tutaj firma nie narzekamy akurat na popyt.
Y, W takiej sytuacji, y, czy Państwo swoje przyszłe inwestycje będą dostosowywali do y, oczekiwań klientów z tej chwili, tak jak Pani powiedziała, małe mieszkania? Y, Jak to będzie wpływało na Państwa decyzje odnośnie przyszłych inwestycji?
To tak naprawdę jest podyktowane nie tylko tym, co się, że dzisiaj, prawda, klienci potrzebują małych mieszkań, ale również od tego, jaka jest lokalizacja danej inwestycji. My akurat będziemy się skłaniali ku Ursynowie, czy też bliżej centrum, jak Słodowiec. I tutaj raczej te mniejsze.
Y, Rozumiem, że w tych y, rejonach będą planowane nowe lokalizacje.
Mamy takie plany.